Halo, halo, hej, siemano wszystkim ludziska, z tej strony Hades, a wraz ze mną jest mój przyjaciel. Czekaj, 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 szukam. Kurczę. O, chcia, chcia, o, mam. E, kaczka. I Krystian. Przyjacielu! Przy, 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 e, kry, kry.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss. Haha.
Ha, taki śmieszny youtuber ze mnie.
Bardzo się... Taki śmieszny.
E, nie. Ale śmieszek z ciebie, kurczę. Dobra, słuchajcie, w końcu nadszedł czas, żeby zebrać wszystkie wasze pomysły, e, budowle.
Ha, ale... Dotychczasowe, dotychczasowe.
Tak, no dotychczasowo oczywiście.
W warsztacie.
W warsztacie i pokazać je wam. No, tyle.
Tak, bo ostatnio było sporo pytań o to, kiedy pokażemy wasze prace, bo niektórzy z was potworzyli i wy, niektórzy z was pomyśleli sobie na zasadzie, że o, ja coś zrobiłem, a oni tego nie pokażą. Spokojnie, czekaliśmy na troszkę więcej projektów.
Czekaliśmy, aż się zbierze.
Tak, bo pokazywanie trzech projektów na odcinek, jak sami zresztą stwierdziliście, nie ma sensu, żeby było tego po prostu troszeczkę więcej.
Dokładnie.
Eee, wiesz co, wydało mi się, że przy, powinniśmy to przykleić.
Uuu. E, nie wiesz co, bo ten statek w sumie powinien płynąć. E, ale okej, zrobimy tak, że nie będziemy nim się poruszali, tylko te...
A to jest statek! A. Ja myślałem, że to jest jakaś plansza do gry.
Pa- patrz, przyjaciel. Mamy flagę Polski, e, U S A i
Flagę Anglii? No Anglii.
Anglii. Tak, to jest Anglia, no okej. Okay. Ja, ja nigdy nie byłem dobry w flagach.
No Anglia. Chyba że mnie ktoś zhejci, że się nie znam.
No nie wiem, ja dlatego nie powiedziałem, czy, czy ja to jest.
<laughs> Wiesz co? Ja miałbym problem z tą Ameryki, bo się totalnie zastanawiałem, o co chodzi, nie?
No bo gwiazdek nie ma.
Bardziej chyba Austrii chyba ma taka czerwona, biała, czerwona, nie? I, i się właśnie zastanawiałem.
Nie wiem, ale słuchaj, jest już tu działko, którym prawdopodobnie
Aha, poczekaj, bo można tam wejść. Aha, dobra.
którym prawdopodobnie by się strzelało, gdybyśmy mieli oczywiście możliwość. To jest drugie, tutaj mamy zejście pod pokład. Pod pokładem jest aż Krystian.
Dzień dobry.
<laughs> O, to jest twój podpokład?
To jest mój podpokład.
Dobra.
To jest mój podpokład.
Halo grubasie, no.
<laughs> Nie mów tak do siebie, przyjacielu, szanuj się.
<clears throat> Mówię do ciebie. Jest centrum dowodzenia!
<laughs>
Tylko że niestety nic z tym fantem tu nie zrobimy.
Więc jest to centrum niedowodzenia.
Eee... Ha, ha, ha.
<laughs>
Ma mało śmieszne.
Nieśmieszne. Ale fajnie, że... O Jezu, co tu się tak dziwnie zbagowało? Dziwnie podskakuje jakoś u ciebie teraz.
No bo teraz podniosłem to do góry.
Aha, to dlatego. Ale fajny właśnie taki statek zbudowany na zasadzie, że najpierw się zaczyna od dwóch klocków, potem jest, są cztery, sześć i tak dalej.
Słuchaj, mamy upośledzoną kaczkę.
Ale gdzieś widziałem to już?
Przyjaciel, a ta kaczka nie była na filmie z wszystkimi kaczkami?
No właśnie tak.
Wydaje mi się, że coś nie, nie przestudiowałeś i nie masz dobrej pamięci.
No właśnie teraz tak się patrzy i ta kaczka faktycznie była. E, no, ale to jest ten, no, wasz projekt, tak? No. <laughs>
Usuwam. Już pokazywaliśmy.
E, dobra, słuchaj, e, mamy <clears throat> rakietę.
O Jezu.
Mamy rakietę i chodź, Krystianie. E, czy, czekaj, który z tych, który z tych ma kierownicę i wszystko?
Eee, czerwony. Ja mam wszystko.
To daj mi mieć kierownicę.
Nie, bo jestem czerwony. E, nie.
Uuu, ale to chyba...
Czekaj.
<clears throat> No to, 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 to są wycieraczki.
A to są wejścia.
Tak, to są wejścia, przyjaciel. Okej, o, już, już to ogarnęliśmy.
Okej, no to...
A W A S D?
Nic.
Aha.
Lecimy pionowo w kosmos, przyjacielu.
Przyjaciel, ale ja nie chcę. Ja chcę na ziemię.
Okej.
Aaaa! O nie! Straciliśmy kontrolę! Panowanie nad tym!
Cześć, przyjacielu. O, cześć, przyjacielu. Ty jesteś grubszy, spadasz szybciej. <laughs> Jak to możliwe?
Jadłem dzisiaj pizzę po prostu.
<laughs> Jak to możliwe, że spadłeś szybciej ode mnie, a szybciej wyleciałem?
<laughs> Normalnie, jeszcze złapałem w powietrzu to.
What the fuck? O co chodzi? Ej. Totalnie się tego nie spodziewałem.
<laughs> Okej. Mamy tutaj taki pojazd. Uuu, trochę laguje.
Okej.
Ja...
Proszę.
<coughs> Ja nie potrzebuję takich rzeczy. Wsiadaj na pakę, przyjaciel. Yeah.
Siadłem. Dzień dobry.
Dobra, czekaj. To co, co, co kto robi? Aha, z przodu otwieram wejście do silnikowni. Z tyłu opuszczam...
Tak, silnikowni. Słowotwórstwo jakieś.
O, patrz! Lusterka się ruszają. I może jest z tyłu...
Ale czemu w kółko?
Nie wiem. Bo mogą. Ty, to nawet jeździ jakoś.
Aha, no okej. I nawet jeździ. Ale ile amortyzatorów ma z przodu, widziałeś?
Co nie? No, żeby nam było miękko. A bo to są mo- mody, przyjaciel. To są rzeczy z moda, bo widzę kołpaki.
Aha. A no tak, widzę.
Są kołpaki, no i plus te szyby.
Co prawda prawe koło z przodu u mnie trochę dziwnie skacze, ale okej.
No, bo jestem gruby po prostu i to dlatego.
Aha, okej, okej, wygina się, nie ma problemu.
Dobra, i teraz taki...
Mocny drift, ale ci nie wyszedł.
Jeszcze... No... Dobra.
Dobrze, ale fajny ten, fajny samochodzik.
Nie, no jest okej, jest, jest, jest okej. Tylko że trzeba mieć mody, nie? Na pewno, żeby coś takiego o, e, mieć, nie? E, słuchajcie, teraz mamy...
Palić.
E, Pokebola.
<coughs> Tak, Pokebola.
Pokebola?
Jest to Pokeball, który powinien się zmieniać w e, pojazd. Ale...
Um, Okej. Nie zmienia się w pojazd. Ło!
Zmienia się w pojazd, przyjaciel!
Zmienia, zmienia się w pojazd.
Kie- kiepsko się nim skręca, ale ej, no przynajmniej to nie jest kopia jakaś, nie?
No nie jest kopia.
Jakby polepszyć mu tylko to skręcanie, nie? No ale...
Tak miałeś się obrócić?
Nie.
Aha, tak, tak właśnie ogarnąłem, że coś chyba troszeczkę za bardzo salto odwaliłeś.
Nie, ale jakby go troszeczkę pozmieniać, to ten. Mamy e, mag Magnemite, mm, Magnemite,
A, rozumiem, że mam go usuwać. Magnenite'a. Magnemite?
Magnemite, który nie lata.
Magnemite. Magnemite. Magnemite.
E, w ogóle tu mamy ten, mamy um, twórcą jest Aero Games i e, a, widzę, że to jest taki typowy z, poke, z Pokédexa po prostu, e, no, mm, no, e, taka typowa definicja z Pokédexa, no nie?
Co tam, przyjacielu? To znaczy?
E, no, że Magnemite, Pokémon elektryczny, okrągłe ciało Magnemite'a e, zbudowany jest ze stali, tak.
Zbudowane jest ze stali i tak dalej. Rozumiem.
Dobra, tu mamy, o, kol, mamy Onixa, przyjaciel.
Wow!
Kurde, on, jaki on długi jest.
Zilu, kulek jest zbudowany w ogóle.
Przyjaciel, ale mm, twój podnośnik zepsuł cały efekt.
Ale halo, mój podnośnik nic nie zrobił.
Jedź, jedź!
Ej, a, a tak z ciekawości.
Ej, on otwiera twarz.
Nie? Twarz. O, o, Pokemony mają twarz?
Otwiera usta. Coś ciekawości, przyjaciel.
Czekaj, czekaj, stój tam, stój tam, podziwiaj mnie od dołu.
Nie, nie chcę cię podziwiać od dołu.
No idź sobie stąd, halo.
Halo, ja chcę mu w usta wejść. O, nie udało mi się. <laughs>
Eh! Czemu on tą głowę tak musi odchylać? Nie w tym momencie, co ją chciał. O, bardzo dobrze.
Jak się czujesz, przyjaciel?
Czuję się fenomenalnie. Ujeżdżam Onyxa na toalecie.
Mmm.
Nigdy ci nie mówiłem, przyjacielu, jak byłem mały, to zawsze było moje marzenie. Jeździć na Onyxie na toalecie.
Ujeżdżać Onixa. A, ro... <laughs> rozumiem. Każdy ma swoje marzenia, nie? Możecie napisać, czy, czy wy na przykład mieliście takie marzenie.
Każdy ma swoje marzenie. Ja miałem. No cóż, spełniło się.
I się spełniło.
Nareszcie.
Dobrze, przyjaciel, słuchaj, to jest... To jest pojazd.
Aha.
Pojazd pojazdowy,
Pojazd pojazdowy, no.
który jest kosmicznym yy, pojazdem.
A co to jest? Działo jakieś? Czy... O Jezu, jak mnie odrzuciło. To jest działo?
Puu, strzelam.
Co to ma być?
To jest kosmiczny pojazd, który
A, działo. Przeciwlotnicze.
O! Patrz, i teraz będziemy strzelali.
I teraz strzelasz. Ale o, najpierw...
Czekaj.
O!
Boom!
Odsuń działo, właśnie. A te boczne nie strzelają.
No niestety nie.
A jeszcze masz tego, jeszcze masz napęd dodatkowy, widziałeś?
Tak, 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 widziałem właśnie. Ła!
Jakbyś chciał troszeczkę przyspieszyć. To chyba nie ma nic z moda, nie?
<clears throat> Nie, tutaj nie ma nic z moda akurat, ale i tak bardzo dobrze jeździ on. To, to trzeba przyznać, że fenomenalnie w sumie.
Fenomenalnie. O, rzadko używasz tego stwierdzenia przy projektach ze skrapa.
Fenomenalnie. Dobra.
Ewakuuję się.
E, chciałbym... O. To już wiem, po co są te stópki, jakby ktoś zapomniał, pod którym przyciskiem jest ten. E, no, wystrzeliwywanie. Słuchaj, Krystianie, mam jeszcze parę projektów. Jest to bardzo...
No słucham, słucham.
E, jest to Ursus.
Ursus! Ursus, ja chcę pojeździć Ursusem.
Jest to Ursus, możesz wsiąść na pakę.
Ukradli mi. Czekaj, załaduję się na pakę. Ale to tak poczekaj, żeby nie było. Czekaj, czekaj, czekaj. Ursus nie może... Co ty robisz?
Nie wiem.
Zamknij to.
To jest jakaś gnojówka.
Halo, przy... Przy, przyjaciel, opanuj się, czekaj, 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 przyjaciel.
O.
Żeby nie było, bo Ursusy nigdy nie jeździły same, pamiętaj. Więc żeby nie było, że jeździsz sam, ja ci dam kilka toalet do wożenia, o.
Okej. Patrz przyjacieli, mogę teraz was wyrzucić! Yeah!
Mógłbyś pomarzyć na przykład, ale okej.
To jest raczej do zbierania czegoś, nie? Kurczę.
Mogłoby być do zbierania, nie wiem, czegoś z pól.
Ale przyjemny, przyjem-, przyjemny.
Do przewożenia zboża, do czegokolwiek. Ale śmiesznie wygląda na przodzie, taki jest bardzo fajnie z bloków zrobiony.
Yeah. Taki, taki realistyczny, o, tak, znaczy może nie tyle co realistyczny, ale tak jeśli ktoś by sobie miał wyobrażać go, to mi się wydaje.
Zaraz ci ktoś powie, Ursus tak nie wyglądał.
O nie! I co ja zrobię z tym? Słuchaj, kolejny ten.
A jakbym to zapisał jako Ursus z toaletami, to byłoby źle?
O!
Co to jest?
To jest pojazd, wsiadaj przyjaciel! Po drugiej stronie masz ten.
Eee...
Nie wiem, czy ty możesz kierować.
Ja, ja nie steruję, nie, nie, nie.
Okej. O, fajne.
Ale jak to skręca?
Na tych, na, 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 na amortyzatorach.
Na amortyzatorach. Ja... Ciekawie.
Ty, że ktoś coś takiego ogarnął. Kurde.
Jestem w szoku. Jestem coraz w większym szoku, co wy ogarniacie w ogóle w tym skrapie.
Dziwni ludzie jesteście, naprawdę.
Totalnie nie wiem, jak działają te amortyzatory, ale no...
Okej, słuchaj, e, ogólnie to jest robot do walki.
Wow, rozwalacie.
E, zrespię jednego, bo się boję troszeczkę e, o tematykę.
Już, chwila.
E, wiesz jaką tematykę lagów.
Co to jest? Bu- budowniczy?
Robot do walki. Yeah! Yeah.
A czemu są... O, o, czekaj.
Yeah! Tylko że on tak troszeczkę jakby... O, rusza tymi rękoma.
Rączkami rusza.
Ręczką, rączkami rusza.
Ręczkami.
Rę, ręczkomi. Taki, taki, no, taki okej, no w sumie. W sumie co tu więcej powiedzieć. E, Krystianie, mam jeszcze dwa projekty. E, to jest jeden z nich, to jest wóz pogrzebowy. Tak naprawdę to nie, ale po prostu tak powiedziałem.
Mm.
Czekaj, muszę...
No, od, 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 o, o, dziękuję ci.
O.
O, mam wybór? Czekaj, czy... O, czerwony, no standardowo.
Dobra, tutaj mamy silnik
Ładne autko, nie powiem.
i radio.
Ładne autko.
Nie, dobrze wygląda, takie rodzinne.
Pytanie, jak jeździ. A chociaż... Hmm, kierownica z prawej strony.
To troszeczkę takie angielskie jakie auto będzie, nie?
Troszeczkę takie angielskie auto.
Chociaż nie wiem, czy w Anglii takie auta by były. Nie, nie wiem, nie znam się, pewnie będzie nas. O, jak się nie znacie, to się nie wypowiadajcie! Ła, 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 ła.
<laughs>
A, a, a ja będę, bo lubię.
Dokładnie. Nie no, z prawej strony kierownicę masz, tak?
Patrz, parkowanie.
Gdzie ty chcesz zaparkować?
No tak. Tutaj.
To jest tak, jakbyś jechał środkiem ulicy, stanął na środku i zaparkowałem.
Zaparkowałem. O nie, stój! Dobra, już pamiętam, że usuwanie, e, usuwanie ki- ki- kierownicy nigdy nie było dobrym pomysłem.
Nigdy nie było dobrym pomysłem i nigdy nie będzie dobrym pomysłem.
E, jest kaczkobus, ale kaczkobus chyba był, jeśli już pamiętam. E, tak, kaczkobus był, był.
Kaczkobus? Kaczkobus był.
To jeszcze raz będzie, nie będziemy już go nim jechali, e, bo jednak no, my nie możemy usuwać jakoś tych projektów, a ja też zapominam o tym, co było, bo i...
Tak.
no. Bo tak, słuchaj, Krystianie, to jest kombajn.
A tak z tego co widzę, to to jest do walk auto, a nie kombajn.
Nie, to jest kombajn, zaufaj mi.
E, no, no ale daj mi wsiąść.
No, no przysiadłem, żebyś mógł wsiąść. Z tyłu coś jest, aha.
Dobra, czekaj. Raz. Y,
Okej, to są lampki.
dwa. Z tyłu coś jest?
E, nie.
Z tyłu jest dużo miejsca na pewno. Dobra, jestem.
Okej, i to jest kombajn.
Ale mieli pewnie ładnie przeciwników.
Nie, no to jest kombajn, no zaufaj mi.
Ale to znaczy kombajn, kombajn, oczywiście przyjacielu, tak, tak, tak.
Kombajn, to jest kombajn, no. Te kaczki wcale nie, nie szerzą mordoru wśród wszystkich wiosek mieszkańców e, takim sprzętem, nie?
Nie, no skąd?
Tamte cztery kaczki tak nie sugerują.
Nie.
Ej, ale dobrze to wygląda nawet stąd, kurczę.
Skąd? Fajną kolorystykę mi się, powiedzmy, ma. Mi się podoba właśnie taki jasny zielony i czarny też.
Jest okej, jest okej, no.
Takie połączenie.
Ale okej, słuchajcie.
Takie troszkę hitboxowe szaty, bym określił.
To byłoby na tyle, jeśli wam się odcinek spod...
Rzeczywiście kombajn wziąłeś, trawa leci. O.
O, mówiłem, on mi nie ufał, nie? Tak to działa, patrzcie. A tu jak biedny mieszkaniec wejdzie, to ginie.
No skocz na to.
No chyba, że przeskoczy. Mam skoczyć? Aha, bo ja złożyłem koła i to dlatego, nieważne. Dobra, więc co byłoby na tyle, jeśli wam się odcinek spodobał, łapka w górę, komentarz mile widziany, trzymajcie się, no i cześć!
Cześć!